Kąt alfa jest ostry i sinus alfa równa się siedem trzynastych, wtedy tangens alfa jest równy. Ważna informacja, kąt alfa jest ostry, czyli wszystkie funkcje trygonometryczne mają wartość dodatnią. I teraz jak najprościej to rozwiązać? Przygotujmy rysunek trójkąta prostokątnego. Kąt prosty, niech tutaj będzie kąt alfa. Sinus to jest siedem trzynastych, czyli tutaj jest siedem x, a tutaj mamy trzynaście x. Obliczamy sobie z twierdzenia Pitagorasa trzeci bok, niech to będzie bok B. No i właśnie cosinus alfa to jest b do trzynastu x. Moglibyśmy to liczyć bez tych xów, bo i tak finalnie te xy się poskracają i wyjdzie na to samo, ale jeżeli to byłoby zadanie otwarte, bo generalnie relacja siedem do trzynastu, jakbym napisał tutaj siedem, tutaj trzynaście, to by oznaczało, że jeden bok jest siedem, drugi jest trzynaście jednostek. No tak nie musi być, bo równie dobrze może czternaście do dwudziestu sześciu. Tutaj chodzi o proporcje między bokami, o tym przypominam. Dobra, liczymy b, czyli b kwadrat dodać siedem x do kwadratu daje nam trzynaście x do kwadratu. B kwadrat to się równa sto sześćdziesiąt dziewięć x kwadrat minus czterdzieści dziewięć x kwadrat, czyli sto dwadzieścia x kwadrat. Czyli nasze b to jest pierwiastek ze stu dwudziestu x. Czyli cosinus alfa to jest pierwiastek ze stu dwudziestu x przez e, nasze b, czyli przez trzynaście, przez nasze c, czyli przez trzynaście x. X nam się tutaj skracają, mamy pierwiastek e, ze stu dwudziestu przez e, trzynaście, ale przepraszam, tutaj pytali o tangensa, no to kosinusa już mamy, a tangens alfa, tangens alfa to jest to do tego, czyli to jest u nas siedem x do b, czyli siedem x do mm, b, czyli do pierwiastka ze stu dwudziestu x. X sobie skracamy, mamy siedem przez pierwiastek ze stu dwudziestu. Jest taka odpowiedź, to jest odpowiedź C. Tutaj można by usunąć niewymierność, mnożąc górę i dół przez pierwiastek ze stu dwudziestu. Można też się zastanowić, czy sto dwa, pierwiastek ze stu dwudziestu można rozłożyć na czynniki. Można to zapisać w postaci prostszej, ale zostajmy na razie przy wyniku siedem pierwiastków ze stu dwudziestu przez sto dwadzieścia na przykład. Jeżeli chcielibyśmy sto dwadzieścia rozłożyć na czynniki, proponuję w ten sposób. sto dwadzieścia to się równa, pierwiastek ze stu dwudziestu to jest cztery razy trzy, czyli dwanaście razy dziesięć. Pierwiastek z czterech to jest dwa, no i pierwiastek z trzydziestu już zostawiamy, czyli dwa pierwiastki z trzydziestu. Tak czy siak odpowiedź prawidłowa to jest odpowiedź C.